Maj chudnie i gardzi resztą miesięcy. Więcej sypiam, mniej śpię. Piję miksturę na żołądek, czytam Maraja i Brodskiego. Minęły dwie zimy, odkąd zaległem na zboczu niewielkiej góry, przeciętej siedemnastoma zakrętami gminnej drogi. Tu nie ma demokracji. Twarda dyktatura dębów odbiera mi głos. Delegalizuje samotność, wysysa pochopne istnienie, nie pozwala wybierać między nocą i dniem. Kropla po kropli zakopuje w glinie wędrowną krew.